Na program zaprasza Urząd Miejski w Opocznie.
Jak się dowiedzieliśmy, nad zalewem w Opocznie zawsze miło spędzało się czas. Tak było w przeszłości, tak może być i teraz, bo dzięki ostatnim działaniom i nowym planom inwestycyjnym to miejsce może być jeszcze bardziej przyjazne, nowoczesne i atrakcyjne. Spróbowaliśmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda, spędzając czas nad zalewem w Opocznie.
Dla nas, dla władz miasta, ale szczególnie dla mnie wizytówka miasta, powinno być wizytówką miasta. Ten zalew kiedyś taki był. Mogliśmy się nim pochwalić, no tu się koncentrowało życie turystyczne i rekreacyjne. No przez dwadzieścia lat zaniedbano maksymalnie i wszyscy się z nas śmiali, że to nie jest zalew, tylko to jest bagno. Trzy lata temu wraz z grupą inicjatywną zaczęliśmy zajmować się tym problemem. Zebraliśmy około pięciu tysięcy podpisów, gdyż niestety plany niektórych radnych były takie, żeby zasypać ten zalew i po prostu sprzedać. No dzisiaj doprowadziliśmy do jakiego takiego ładu, ale to jest jeszcze daleka droga przed nami. To było przepiękne miejsce i doprowadzimy do tego, żeby tak było, żeby było jeszcze ładniejsze.
Początki zalewu w Opocznie ściśle wiążą się z zakładem przemysłu włókienniczego Opoczno, późniejszy Optex. Pierwotnie było to ujęcie wody do zakładów przemysłowych. Powstałe na początku lat siedemdziesiątych. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku zalew ten pełnił również funkcje rekreacyjne, gdzie wybudowano baseny do kąpieli, hangary na sprzęt do sportów wodnych. Niestety od lat osiemdziesiątych obszar ten ulegał degradacji. Dopiero w ostatnich latach społeczeństwo Opoczna zebrało się i postanowiło coś z tym miejscem zrobić. Kilka środowisk potrafiło razem wspólnie przedstawić inicjatywę władzom miejskim, aby Zalew ten odzyskał swoją świetność.
Wiem, a kiedyś nawet to co kaman, sam nie wiem. Dziś bez przekłamań jestem pewien, skłamać nie potrafię. Zależy mi dwuznacznie na dobrym stafie, więc obserwuję bacznie i kontroluję, na co stać mnie. Jeśli coś zaniedbuję, powiadomić racz mnie. Ziomku, przyjacielu, kumpelu, elu, słyszysz? Jestem myślą z tobą, możesz na mnie liczyć. Pomyśl, tyle jesteś wart przecież. Pomyśl, ile możesz dać z siebie. Pomyśl, jeśli coś w tobie krzyczy, zrób to w ciszy, nie rozpraszaj się niczym. Bang! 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 Bang!
Rozkwit tego zbiornika w latach siedemdziesiątych był bardzo duży. Spotykało się tutaj, można powiedzieć, całe Opoczno. Łowiło nam się bardzo przyjemnie. Odnosiliśmy sukcesy na arenach okręgu, oczywiście mistrzostwa wśród juniorów, kadetów. Startowaliśmy nawet w mistrzostwach Polski. Później zbiornik tak jakby samoczynnie się likwidował. No, brzegi zostały zarośnięte, zabagnione, no i podupadło. Walczyliśmy jako my wędkarze o ten zbiornik, można powiedzieć, latami. Nie daliśmy zbiornika zasypać. Myślę, że będzie nam służył długie lata, bo wiemy, że będzie tutaj inwestowane. Mam nadzieję, że społeczeństwo Opoczna się z tego cieszy i będziemy się cieszyć długie lata.
Zbiornik Opoczyński jest super, super sprawą dla nas wszystkich, dlatego że możemy tutaj ćwiczyć przed zawodami, przed mistrzostwami Polski, przed mistrzostwami różnych województw w ratownictwie wodnym, grup szybkiego reagowania. Więc myślę, że pomysł i wybudowanie, rewitalizacja tego zbiornika był super dla strażaków, ochotników i wodniaków.
Chociażby w tym roku stawaliśmy trzykrotnie na podium w Mistrzostwach Polski Strażaków Ochotników w ratownictwie wodnym i powodziowym, więc dzięki temu zbiornikowi możemy trenować na miejscu, ułożyć sobie tutaj slalom i odpowiednio przygotować się do tego typu mistrzostw.
Ponadto podczas wakacji prowadzimy zajęcia edukacyjne z dziećmi, z przedszkoli, z grupami nieformalnymi, jak bezpiecznie zachowywać się na wodzie, jak bezpiecznie korzystać z wypoczynku na kąpielisku i na wszystkich zbiornikach wodnych.
Ja chodziłam na kółko plastyczne do M D K-u właściwie od kiedy byłam dzieckiem, takim małym jak tutaj wszędzie biegałam i chciałam brać udział we wszystkim, co się w ogóle dało, czy właśnie było takie budowanie zamków z piasku, czy rysowanie na chodniku, czy cokolwiek. To zawsze brałam w tym udział i potem z takich drobnych aktywności wyszło to, że naprawdę się nauczyłam dobrze, myślę, technicznie rysować i pozwoliło mi to osiągać większe lub mniejsze sukcesy. Taki największy sukces to było to, że wygrałam międzynarodowy konkurs plastyczny na ilustrację do baśni rosyjskiej. Patrząc na to, co się dzieje nad zalewem w Opocznie, no mogę powiedzieć, że taka działalność wiele daje tym dzieciom, że rozbudza ich wyobraźnię.
Znam już drogę do twych drzwi, nie mam jak otworzyć ich. O, o, będę błagał skarbie, o, o, będę błagał skarbie. Stukam, pukam, dzwonię, krzyczę, nie mam kluczy na nic wycie. O, o, będę błagał skarbie, o, o, będę błagał. Powiedz, ile jeszcze lat będę błądził tak. Powiedz, ile jeszcze dni mam tak za tobą iść.
Muzeum Regionalne w Opocznie stara się włączać w różne inicjatywy, które dzieją się tutaj nad zalewem, dlatego dzisiaj w ramach takiej akcji Mali Poszukiwacze Skarbów z dzieciakami przeszukujemy teren nad zalewem, szukając monet, różnego rodzaju łusek, które wcześniej oczywiście tutaj uszykowaliśmy dla dzieci. Mamy nadzieję wzbudzić w nich jakąś pasję poszukiwacza, zbieracza, może wyrośnie jakiś numizmatyk z nich. Również opowiadamy dzieciom legendy opoczyńskie. Dzieci mają za zadanie narysowanie na piasku bądź na papierze dowolną techniką opisanie tych legend. Staramy się rozbudzić wyobraźnię, aby właśnie to przełożyło się na, na, na zamiłowanie do historii, do legendy, do, do chęci poznawania głębszej naszych właśnie dziejów czy, czy naszych opoczyńskich legend.
Stowarzyszenie Opoczno Sport Team, które reprezentuję i którego jestem prezesem, bardzo aktywnie włącza się tutaj we wszelkie inicjatywy związane z rekreacją tu nad naszym zalewem. Pływamy tutaj na Windsurfingu, na kitesurfingu. Tutaj można również z powodzeniem uprawiać wakeboard, który dzisiaj właśnie tu prezentujemy mieszkańcom. Chcemy, żeby jak najwięcej osób korzystało z tego zalewu. Pokażmy, że można tutaj się świetnie bawić. Planujemy jeszcze tutaj w przyszłości stworzyć taką mini szkółkę w klasie Optymist. Myślę, że ten zbiornik doskonale by się nadawał na tego rodzaju szkolenie z żeglarstwa.
Kiedy byłam dzieckiem, bardzo często tutaj przychodziłam, spędzałam tu wiele czasu. W okresie zimowym było to naturalne miejsce, kiedy zamarzała woda. Uczyłam się tutaj jeździć na łyżwach, więc mam bardzo dobre wspomnienia z tym miejscem. Niemniej potem przez bardzo, bardzo wiele lat to miejsce było zaniedbane, zanieczyszczone i nie mogło służyć mieszkańcom tak jak kiedyś i jak dziś właśnie. Kiedy mam przyjemność tutaj być i podziwiać, to jest naprawdę ogromna zdobycz dla Opoczna, dla Opocznian, którzy no nie wszyscy nie zawsze mogą wyjechać sobie na wakacje, a tutaj mają takie miejsce, gdzie mogą godnie odpocząć w bardzo dobrych warunkach. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem.
Zalew jest jednym z takich najfajniejszych miejsc w naszym mieście, gdzie po prostu można miło spędzać czas, tak? Jest plaża, jest woda, można się kąpać, opalać, ze znajomymi posiedzieć, pograć w piłkę.
Od osiemdziesięciu czterech lat tutaj mieszkam i cieszymy się bardzo z tego tytułu, że ten zalew nareszcie powstał i istnieje teraz.
Bardzo lubimy przyjeżdżać nad nasz nowy zalew z córkami. Do tej pory nie było takiego miejsca, chodziłyśmy tylko na basen. A teraz mamy taką możliwość, że przychodzimy na zalew.
Dla młodych ludzi na pewno jest to miejsce funkcjonalne. No, czekaliśmy na taką inwestycję wiele lat. Wcześniej tak naprawdę wstydziliśmy się tego miejsca. Tutaj wszędzie, jak widać, plaże było zarośnięte, jakieś krzewy i tak dalej. Nie dało się wejść. Teraz możemy sobie przyjść popływać, możemy sobie wskoczyć ze znajomymi na, na ławki, posiedzieć, porozmawiać. Także no jest super. Coś się dzieje.
Zapraszamy na Zalew w Opocznie!
I rode, I rode deep, so much so I couldn't get no sleep. I rockin' my soul all the time. Now I know. Oh, baby, I got mine. Wait, I got mine. Wait, I got mine. Oh, baby, I got mine. I know.
Na program zaprasza Urząd Miejski w Opocznie.